Mają wpływ, ogromny wpływ na wyniki spotkań ekstraligowych. Nie są to może poza Januszem Kołodziejem liderzy pierwszej linii, chociaż Unia Leszno jest tak skonstruowanym zespołem, że tu oni działają jak wymiennie, jak gąsienica w czołgu, tak? Jeden dobrze, drugi wtedy uzupełnia i tak dalej, i tak dalej. Więc to zresztą widać to po wynikach ekstraligowych w tym sezonie, bo Unia Leszno na razie tylko remis, to jest najgorszy, najsłabszy wynik do tej pory Fogo Unii Leszno w sezonie 2019. Adrian Miedziński, oczywiście Forbet Włókniarz Częstochowa na razie z jednym punktem. Janusz Kołodziej jako jedyny ma trójkę przy swoim nazwisku. Wiktor Lampart jeszcze bez punktu i Norbert Kościuch z czwartego pola. No i dobry moment startowy Adriana Miedzińskiego, wykorzystał to pierwsze pole. Aj, tam poszli Wiktor Lampart z Norbertem Kościuchem, wypchnięty Kościuch przez Lamparta, no ale wiadomo, to jest żużel. Janusz Kołodziej wjeżdża teraz pod Adriana Miedzińskiego i wychodzi na prowadzenie. Nie miał najlepszego startu z tego drugiego pola, ale teraz pędzi po kolejną trójkę. Adrian Miedziński jest drugi, trzeci jedzie Wiktor Lampart, no i na razie Norbert Kościuch, któremu Lampart pokrzyżował szyki na pierwszym łuku, musi jechać w tej chwili ostatni, no ale Janusz Kołodziej jak po sznurku tutaj, tak jakby, no nie powiem, że tor pod niego, no ale on już pokazywał nieraz, że czuje się tutaj jak ryba w wodzie. Chciałem powiedzieć, że jak byk na kornidzie, ale akurat tam byki źle kończą, więc to zostawmy tematy kornidy. Skupmy się na tym, jak pędzą przed siebie. Co prawda, jeden za drugim, no ale ten atak Janusza Kołodzieja po wewnętrznej, wejście pod Adriana Miedzińskiego na pewno ozdobą tego wyścigu. Punkty 2, Adrian Miedziński, Wiktor Lampart z jednym, no i Norbert Kościuch z zerem. Bo oni w kolejnej serii startów dopiero się zmierzą, ale to nie będzie ta następna, czyli trzecia. Tylko już szukam. Aj, widzisz, to jest najgorzej tak się, Wojtku, oprzeć na spontanie, tak? Że kombinujesz, szukasz. O, mam! W 16. wyścigu. Zobaczymy, czy wtedy niepokonani jeszcze będą, tak? Bo jeszcze kolejna seria startów przed nimi. Ale okej, na razie wyścig numer 8. Dominik Kubera, Oskar Pfeiffer, Patryk Dudek i Piotr Protasiewicz. Oskar Pfeiffer, który sam już opowiedział Państwu w rozmowie z Karoliną o tej ortezie, którą ma na ręku. Ona nie pozwala mu nadgarstka wykręcić za bardzo.
Do góry się śmiał, że może tylko zamknąć gaz, <laughs> tak naprawdę. Musi tam odpowiednio układać rękę na kierownicy, na tej manetce gazu, ale jak widać na razie dwa punkty były i jechał walecznie. To też trzeba przyznać, że to nie były takie dwa punkty, wiesz, gdzieś tam przywiezione, tylko tam po trasie troszeczkę musiał popracować Oskar Pfeiffer.
No bardzo ładnie prezentował się w tym swoim pierwszym wyścigu Oskar Pfeiffer. Zaimponował mi ten zawodnik i liczę na to, że w tym wyścigu również pokaże nam kawał dobrego żużla.
20 sekund, już mniej niż 20 sekund do startu ósmego wyścigu. Dominik Kubera, pierwsze pole startowe, obok niego wspomniany Oskar Pfeiffer, Patryk Dudek, trzecie pole startowe, kask biały, trzecie, z którego na razie jako jedyny wygrywał Bartosz Zmarzlik i Piotr Protasiewicz z czwartego pola w kasku żółtym. No i dobrze, Dominik Kubera został jakby Patryk Dudek, ale teraz przycinka do krawężnika Dudek, Dudek, ależ tam ławą wyszli we trzech, Kubera, Pfeiffer, Dudek, Protasiewicz, ale teraz szeroko, a przy krawężniku konsekwentnie Patryk Dudek, no i ciasto rekompensują nam teraz to, co widzieliśmy wcześniej, tę jazdę gęsiego w poprzednich wyścigach. O, twardo teraz Dudek pojechał z Oskarem Pfeifferem, który za swoimi plecami wiezie Piotra Protasiewicza, a prowadzi kto? Lokalny bohater, ulubieniec lokalnych kibiców Dominik Kubera. Zobacz, on jak na szosie chowa się na tej prostej za kierownicę i właśnie pupa do tyłu, żeby jeszcze dociążyć i potem no pracuje na tym siodełku, na tym motocyklu mocno Dominik Kubera, żeby odjechać Patrykowi Dudkowi, a Oskar Pfeiffer, bo z tyłu też również ciekawie w walce o jeden punkt, broni się i odbiera cały czas Oskar Pfeiffer ataki Piotra Protasiewicza. Protasiewicz pojedzie szeroko, z przodu wiemy, z przodu Dominik Kubera 3 punkty, 2 Patryk Dudek, 1 Oskar Pfeiffer. Piotr Protasiewicz to drugie 0 Piotra Protasiewicza w tych zawodach. Cieszy się Dominik Kubera. No i bo oczywiście ta wisienka, o której mówimy, czy dwie wisienki czekają, czyli Maciej Janowski i Bartosz Zmarzlik czekają na to, z kim pojadą. Dwóch pojedzie dalej, dwóch zakończy po 6 startach ten turniej. Uwaga! Janusz Kołodziej, Piotr Pawlicki, Patryk Dudek i Przemysław Pawlicki. No i dobrze, bracia tym razem. Piotr Pawlicki zamyka Janusza Kołodziej. Ależ tam ciasno się zrobiło. Patryk Dudek spada na ostatnią pozycję. A bracia, nie bracia, bracia jeszcze muszą powalczyć razem, bo Janusz Kołodziej oczywiście jest między braćmi, ale teraz już Przemysław Pawlicki wjeżdża przed Janusza Kołodzieja i teraz bracia jadą na pierwszej i drugiej pozycji. Janusz Kołodziej trzeci, czwarty Patryk Dudek, ale naładowany jest przede wszystkim Piotr Pawlicki, ten młodszy, który jedzie, który broni tytułu i jedzie po awans do wielkiego finału, ale uwaga, bo Janusz Kołodziej kontra Przemysław Pawlicki i znowu cieszą się kibice, ale pytanie na jak długo, bo kibice leszczyńscy, wiadomo, trzymają kciuki za Januszem Kołodziejem. Ostatnie okrążenie, a my jeszcze nic nie wiemy.
Wiemy, że Patryk Dudek nie wjedzie do tego finału, ale ma swoje szanse jeszcze Przemysław Pawlicki. Nie, chyba już nie da rady. Piotr Pawlicki na pewno wjeżdża do finału, to wiemy. I Janusz Kołodziej wraz z nim trzeci w tym wyścigu. Przemysław Pawlicki czwarty, Patryk Dudek. Piotr Pawlicki nie pozostawił żadnych złudzeń, musiał powalczyć Janusz Kołodziej. A więc mamy obrońcę tytułu w wielkim finale i mamy